Wracamy z powrotem, kochani. Ojejku, nie mogę się na siebie patrzeć. Oj, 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 oj. Oj, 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 lecimy, moi drodzy, lecimy, zaczynamy od raczka. Zobaczmy, co w energii raka. Co tam energia raka nam pokazuje. I lecimy na miesiąc grudzień. Tu jest jakaś w pierwszym tygodniu jeszcze albo zakończenie walki, albo rozpoczęcie czegoś tutaj dla siebie. Widzę, że odcinacie się na koniec miesiąca, coś zostawiacie. To jest wielki odpoczynek, ale pierwszy tydzień miesiąca. No tutaj jest jakaś energetyka, słuchajcie, walki. Jestem zamknięty, zamknięta, nie chcę czegoś widzieć, nie chcę czegoś słyszeć, tak? Czyli tutaj trzeba będzie coś pootwierać. Zaraz zobaczymy. Energetyka. Drugi tydzień perfekto, trzeci tydzień super i czwarty tydzień tak jakby, no ja bym powiedziała, nie kłóćcie się, ale powiem tak, zostawiacie za sobą i to jest ewidentnie widoczne, bo macie tą śmierć, macie piątkę mieczy, macie dwójkę mieczy i tak jakby tutaj jest postawienie ewidentnie na siebie, wchodzicie w energię cesarzowej, której się strasznie boicie, tak jakby jesteście samodzielni, sami, samodzielne, samodzielni panowie, jesteście tak jakby odpowiedzialni za siebie, a tu jest pokazane, że dopiero o to będziecie walczyć, bo to jest tak jakby nie ma zlecania pracy innym, nie ma dzielenia się jakimś obowiązkiem, tylko jakaś transformacja i ona będzie no nie licha w pierwszym, w pierwszym tygodniu tutaj miesiąca, w pierwszym tygodniu miesiąca, słuchajcie, to będzie energetyka, ja tutaj pokażę piątka, piątka mieczy, dwójka mieczy i śmierć, czyli tutaj jest przeolbrzymia, słuchajcie, transformacja, ale już drugi tydzień jest po prostu bajka, poezja, bo to jest tak, kończy się jakiś strach, kończy się obawa, tu są pieniążki, tutaj są pierwsze granty jakieś, tutaj jest zapowiedź czegoś pięknego, piękne budowanie, tu jest jakaś wspaniała współpraca, wchodzicie w energię cesarzowej. Kończy się jakaś bieda i ja myślę, że będzie to Wam towarzyszyło przez najbliższy, no przynajmniej dziesięć miesięcy, dwanaście, dziesięć, dwanaście miesięcy, ale mało tego, tutaj jest pokazane, że w trzecim tygodniu tak jakby <clears throat> ktoś tu zaczyna Was bardzo mocno rozumieć. I teraz pytanie, czy jest to wspólnik biznesowy, czy jest to partner, czy jest to jakiś przyjaciel, bo tak jakby nie mogliście być kompatybilni z tą osobą, a to jest pokazane, że nareszcie wchodzicie tak jakby w dobrą energetykę. Ostatni tydzień miesiąca, ostatnie dni pokazuje, że muszę odpocząć, ale tak jakby muszę odpocząć od rodziny, od rodziny, od, być może od pracy. Zupełnie się izoluję od pracy, bo to jest jakiś wolny czas, ale taki czas, który mówi, że ja muszę odpocząć, bo się pochoruje, tak? Bo tutaj będzie dziwnie, tak? To jest taka energia. Ale w co wchodzicie, kochane moje raczki? Chcę Wam powiedzieć, w świat, czyli zakończenie, wszystko praktycznie, co zaczęliście w tym roku, wszystko pięknie zostanie dokończone, wszystko się ziści. Oczywiście wszystko, co zaczęliście, tak? Znajdzie swój przepiękny efekt. Ale dobrze, polecimy jeszcze tutaj po kolei. Pierwszy tydzień tutaj jest takie czyszczenie. Tutaj, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, ja muszę o coś zawalczyć, ale nie wiem, w jaki sposób do tego podejść i prawdopodobnie ta transformacja, ona po prostu sama z siebie będzie musiała wyniknąć. I tutaj no, będzie jakiś nacisk, tak? Nacisk jakaś na jakąś waszą strunę życia i wszystko zostanie wyczyszczone. Drugi tydzień jest perfekcyjny, czyli tutaj tak jakby stworzenie, budowanie, macie się, przede wszystkim macie się pytać, nie bać się, że czegoś nie wiecie, bo to jest pokazane, czegoś nie wiem jednocześnie, jeżeli chodzi o pracę, czy jeżeli chodzi tak jakby o nowe zagadnienia, a jest ktoś, kto zna temat, to po prostu pytajcie się, pytajcie, nie bójcie się tego, odpowiedź dostaniecie dobrą, ale to wydaje mi się, że to jest bardziej zakończenie jakiegoś strachu. Trzeci tydzień tutaj jest tak jakby tutaj mm, mm, ktoś coś zaczyna rozumieć. Tutaj tak jakby czekacie na to, czy dostaniecie tak jakby, czy dostaniecie to, na co czekacie. I tu jest pokazane, że tak, bo tu jest komunikacja, nareszcie jest tak jakby jakaś komunikacja, nareszcie jest taka nutka zrozumienia pomiędzy wami, pomiędzy partnerem, pomiędzy kimś w energii męskiej, tak więc tak jakby tak to, kochani, widzę. No i koniec miesiąca, odpoczynek, być może część raków będzie wyjeżdżała, ale pokazane jest, że musicie odpocząć i to jest wam potrzebne, ale myślę, że pięknie się zregenerujecie, bo ze światem, z energią spełnienia wchodzicie w przepięknie w energię roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Piękne, to są jedne z najpiękniejszych kart. Mało tego, na potwierdzenie, tak jak powiedziałam, bo nawet nie widziałam tej karty, wchodzicie w energetykę szóstki kielichów, czyli zebrania swoich takich emocji, energii, ale jednocześnie tak jakby swoich starych planów, tak, czyli wszystko to, co zrobiłem, wszystko to, co zaczęłam, wszystko się przepięknie u Państwa ułoży. Samotni, żeby kogoś spotkać, myślę, że najlepszy jest drugi tydzień albo trzeci, bo ktoś się odezwie i to, na co czekacie, do Was przyjdzie. Czy będzie to forma taka błyskawiczna, nie sądzę, ale będzie. Natomiast jeżeli chodzi o związki, no to tutaj tak jakby, no jest takie, jest taki odpoczynek, ale dochodzicie do jakiegoś konsensusu. Tutaj jeżeli jesteście, tutaj jeżeli jesteście ze znakami też wodnymi lub jesteście ze znakami powietrznymi, No to tutaj tak jakby no, zaczyna się rozmowa, zaczynamy ze sobą rozmawiać, zaczynamy wchodzić z powrotem na ten sam pułap rozmowy, tak, bo tutaj tak jakby gdzieś tam te nasze drogi się wcześniej rozeszły, ale tu bardzo ładnie to wygląda, że trzeba po prostu, że trzeba na to poczekać i ta rozmowa do Państwa sama przyjdzie, sam, osoba sama przyjdzie, sama, bo tu się pokazuje empatia względem Was, ale najważniejsze, że koniec roku zaliczycie praktycznie w grudniu, powiecie sobie, jestem tą cesarzową, ja jestem tym cesarzem, tak, ja coś osiągnąłem, ja coś ogarnęłam, ja jestem z siebie zadowolony, ale mało tego, to jest tak jakby przypływ zaczyna się dopiero dla Was teraz. Dla mnie świat jest przepiękną energią zakończenia, ale jednocześnie wejścia w coś jeszcze, jeszcze piękniejszego, więc tak to, kochani, widzę. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to ja bym powiedziała, że tutaj kości, kości i troszeczkę głowa. Głowa pracowała, głowa była przemęczona i na sam koniec, ja bym powiedziała, na samą końcówkę uważajcie, bo możecie się przeziębić tak nie licho, tak, czyli to przeziębienie może Państwa tutaj troszeczkę unieruchomić, więc tak to widzę, drogie raczki. Dziękuję ślicznie. I lecimy lwy, zobaczymy, co dla naszych lewków. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. <laughs> Minie, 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 oby tylko ten dzień dzisiejszy przeszedł. <laughs> Oj. No nie, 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 wiecie, nie wykrzesa się, choćby nie wiem, co by się zrobiło, jakby się pięknie nie, nie, jak to się mówi, to zawsze zmęczenie będzie widać na, po człowieku. No. A ja należę naprawdę, ja być może jestem takim outsiderem totalnym, słuchajcie. Mm, powinno być inaczej, bo jestem kobietą, ale nie umiem się zmusić, nie umiem się zmusić, jak tego nie czuję, żeby się umalować, żeby się wyszykować, żeby, jak to się mówi, zrobić blichtr wokół siebie, tak? Wtedy, kiedy to czuję, no to jestem, jak to się mówi, na wysokości zadania, ale proszę cię bardzo, jak najbardziej, ale ja to muszę czuć. A tak, słuchajcie, wielka to radość, jak możecie mnie widzieć, taką właśnie, taką, taką Izę z Krainy Kart. To tyle. <laughs> To tyle. Dobra, lecimy, lewki kochane. Co tam dla Was w energii? Lew. Wasza energia. Trzeci tydzień. Coś tutaj będzie, jakaś walka, coś tutaj, ktoś tutaj, coś tutaj, ale zaraz zobaczymy, o co chodzi. Trzy tygodnie macie niezłe.
Trzy tygodnie niezłe. Czwarty też szansa na poznanie kogoś, na zakochanie się, na bardzo dobrą znajomość. Tu jest jakaś nauka, zakończenie nauki, rozpoczęcie jeszcze jakiejś nauki, ale wielka duma z tego, co macie. Przepiękne energie, słuchajcie, tak jakby idzie jakaś podwyżka, idą jakieś pieniążki dla Państwa lub pieniądze, ale to są pieniądze jakieś urzędowe. Jest tutaj tak jakby pomysł, ktoś przyjdzie z pomysłem lub ktoś przyjdzie z propozycją, żebyście Państwo sobie dorobili. Tak po prostu będzie cenił Waszą wiedzę, was, Wasze kompetencje. Drugi tydzień pokazuje się tu jakaś nauka, tworzenie, działanie, budowanie, ale też jednocześnie wielka siła. Tutaj coś działa, tutaj działacie, tu coś robicie z wielką siłą, ale też z wielką radością, nie jesteście tego absolutnie. Tutaj nie ma żadnych przeszkód w drugim tygodniu, tutaj cały tydzień należy do Was. Trzeci tydzień jest taki, że trzeba będzie tak jakby no, powiedzieć basta, tak? Bo to jest pokazane, że coś spocznie na tobie, drogi lwie, i to będzie tak jakby, no będziesz walczył ze sobą, walczyła, bo to jest pokazane, że to cię niestety przeciąża, ale będziesz w takim ruchu, że nie będziesz tak naprawdę wiedział, wiedziała, o co tu w tym wszystkim chodzi, tak? Czyli dosłownie taki będzie roller coaster. Ostatni tydzień miesiąca pokazuje się, że tutaj ktoś się odzywa, będzie to ktoś z trygonu ziemi i wtedy będzie starszy od ciebie, lub będzie to ktoś z trygonu powietrza i będzie ciutkę młodszy od ciebie, ale masz wielką szansę na to, żeby się zakochać, żeby kogoś poznać, żeby tak jakby, i jest to przepiękna energetyka. Jeżeli chodzi o to, jak wchodzicie, z jaką energią, czekajcie, bo ja to widzę, energia równowagi, czyli śliczna energia, bo ona jest spokojna, ona tak jakby naprawdę mówią, że to jest energia nudy, a ja bym zawsze chciała tylko taką, taką energię, słuchajcie, mieć, bo one są tak jakby, te energie są mm, dla mnie tak jak są zrównoważone, to one są najpiękniejsze, jak nie działają w tą albo w tą za mocno, bo to no niestety szarpie, tak? Powiem tak, cały miesiąc jest super, ale jakbym miała powiedzieć, to są trzeci tydzień będzie taki, że jeżeli przygotowywujecie się do, do świąt, czy tak jakby macie i praca, i dom, i jeszcze znajomi, czy rodzina, z, dosłownie zlećcie pracę innym. Zlećcie, bo nie będziecie mieli siły w tych świętach uczestniczyć, bo to jest pokazane naprawdę, muszę walczyć ze sobą, ja tutaj coś mam zrobić, ja tu muszę jechać, ja tu mam zadziałać, ja tutaj mam jeszcze organizowanie czegoś, tu jeszcze być może praca, bo tu też tu jest jakiś obowiązek pracy, ale ja bym powiedziała, że odpuśćcie, bo będziecie zmęczeni w święta, moje drogie lewki. Natomiast tak jakby jeżeli chodzi o tych, które chorują, o te lwy, które chorują, to tutaj będzie tak jakby diagnoza, która mówi, że szybciutko trzeba, tutaj nie ma co tam się zastanawiać, tylko szybko trzeba z czymś zawalczyć, bo bardzo ładnie z tego wyjdziecie, tak, wrócicie szybko do równowagi po danym zabiegu, czy po danym, tak jakby no, Czy po leku, czy po danym leczeniu, tak, po podanym tutaj, powiem tak, farmakologia i specjaliści bardzo dobrze zadziałają. Ostatni tydzień jest przepiękny, bo sprzyja bardzo mocno miłości, tak, czy jesteście w związkach też, czy nie, ale sprzyja bardzo ładnie miłości. W ogóle jest energia równowagi, nie powinno być najgorzej. Chore lwy mają się tutaj leczyć, bo to jest pokazane, że macie sinusoidę, która idzie do góry. Jeżeli chodzi o samotnych, to ostatni tydzień, pier-, znaczy drugi i ostatni tydzień. Tylko że w drugim tygodniu jest takie zagrożenie, że ktoś, być może drugi lew, słuchajcie, albo strzelec, będzie osobą zajętą, tak więc musicie się zastanowić, czy gra jest warta świeczki, czy warto to po prostu wchodzić. Cała reszta jest super. Jeżeli chodzi o związki, no to tutaj jest tak jakby, no, ja bym powiedziała renesans starej na nową miłość, stara nowa miłość tu przychodzi, ale też jednocześnie odkrycie czegoś nowego, odkrycie jakiegoś atutu, w szczególności tam, gdzie związki są już długo, długoletnie, bo to jest po prostu nowy żar. Coś tu będzie zadziałało na płaszczyźnie bardzo mocno urzędowej, ja bym powiedziała, że pracowej, typowo pracowej, ale też jednocześnie w, w uczuciach. Coś ci tutaj, no lewku, coś ci bardzo mocno obudzi i nie ma tutaj wieku, czy ty masz dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, coś tu będzie w duszy grać, bo tu jest pokazane, że ta dwójeczka kielichów, ona cię naprawdę bardzo mocno otworzy. Kończycie pięknie, z umiarkowaniem, więc nic się złego, moi drodzy, nie dzieje. Czego wam życzę, drogie lwy. Pozdrawiam serdecznie. I lecimy panny. I teraz zobaczymy, czy to, co mówię, że co mi chodzi po kościach, bo to jest normalnie, ja czuję, że coś jak mi gruchnie tutaj, <laughs> to jak gruchnie, to gruchnie. Pytanie, czy w grudniu, czy w styczniu. Zobaczymy, kochani. Ale chodzi, wiadomości. Dobra, wyskoczyła karta, więc ją musimy o wiadomości i z przeznaczenia. I przeznaczenie, wiadomości i przeznaczenie. Ja zawsze to tak czytam i to już zostawiamy w energiach, bo wyskoczyło sobie. Wola Boga, oby tylko tak nie bolało. Oby było na spokojnie. Zobaczmy jeszcze dwa tygodnie dla panienki. Co też dla tej naszej panny. Piątka mieczy, czyli koniec miesiąca, coś tam się jeszcze skar... Z, Z. Wiadomości o przejściu. Czego będzie dotyczyła ta wieża? Będzie stagnacja na koniec roku, czy zawalczenie o to, żeby tego nie było? Nowa miłość. Hmm.
No trochę mi się smutno robi, no. No troszkę mi się smutno robi, ale w co wchodzę? Znowu w świeżą energię, czyli z, giem, z giermkiem kielichów, czyli nowe pomysły, nowe możliwości, ale drogie panienki, faktycznie tutaj mamy i sprawiedliwość na, na kielichach, na asie kielichów, tak? Może nowa miłość, może pojawi się ktoś w Państwa, tak jakby ktoś się pojawi w Państwa przestrzeni, tak? Bardzo mocno przeznaczeniowa osoba, ale nie sądzę, żeby była karmiczna, tylko przeznaczeniowa, bo tutaj jest w równowadze, czyli tutaj nie ma tej karmy, ona tak jakby sobie tutaj ucieka. Drugi tydzień, niestety wiadomości, które bardzo mocno osłabiają, wiadomości, które tak jakby każą zrezygnować ze z danej sytuacji, z danego zdarzenia, z danego problemu, być może z danej osoby nawet, tak, bo tutaj mamy ósemkę buław, czyli przychodzą wiadomości, wieża totalnie, czwórka kielichów i ja już nie mam siły walczyć, albo ja nie chcę tego wykonywać czy robić, tak, i tu jest pokazane, że tutaj zapadają pierwsze decyzje w drugim tygodniu miesiąca grudnia u Was, drogie panienki. Trzeci tydzień jest pokazane, że boicie się, troszeczkę zaczynacie się bać. Będzie to bardzo mocno korelowało z pierwszym i z drugim tygodniem, bo tu jest pokazane, że tak jakby mało pracy. Tutaj jest ta praca, ale wy się boicie, chcecie jakiegoś sukcesu, ale wy go jeszcze nie widzicie. Tutaj jest tak jakby, nawet jak są święta, nawet jak macie odpoczywać, to tutaj jest tak jakby jakaś praca, tu się coś będzie też, słuchajcie, wydarzało. A przede wszystkim, jakbym miała powiedzieć, to tak jakby tutaj zadzieje się coś innego. To, co planujecie, może wydarzyć się zupełnie, potoczyć inaczej, bo to jest pokazane w pracy jakiś strach, ale bezpodstawny, bo mamy dziewiątkę kielichów, czyli tak jakby naprawdę spadniecie na cztery łapy, drogie panny, macie się nie martwić. Ostatni tydzień, ostatni tydzień miesiąca pokazane jest, że jestem niespełniony, albo ktoś nie spełni, nie spełnił moich oczekiwań, albo że zamykam niespełniający okres w swoim życiu, bo mamy piątkę mieczy, mamy wisielca, mamy czwórkę denarów, czyli tak jakby zamykam coś, co jest stare, jeszcze zobaczę pod spodem. Wchodzicie w energetykę królowej mieczy, no powiedzmy, że króla mieczy, czyli bardzo rozsądnej, takiej naprawdę żelaznej damy, tak? Taka Margaret Thatcher was wchodzi niesłychanie mocno, ale to będzie bardzo zdroworozsądkowe. Natomiast ostatni tydzień, on nie jest najgorszy, on jest tak jakby, ja myślę, że zamykacie całkowicie coś, odchodzicie od czegoś, zostawiacie coś, co nie jest tak jakby dla was, więc ja uważam, że to są dobre karty, ale powiem tak, no i tutaj jest jakaś nauka, muszę zajrzeć, bo wiecie, bo tutaj no to panienki, a to jeszcze koniec roku i tutaj jest jakaś lekkość z nowym rokiem, bardzo mocno tutaj się pokazuje, natomiast tak jakby bardzo mocno też mi się pokazuje, że jest zakończenie walki, zawieszenie, odsunięcie się od czegoś, takie Zostawienie czegoś na zawsze, być może tak, bo nie spełniało waszych oczekiwań, tak, no tak to widzę, drogie panienki, ale popatrzmy jeszcze tutaj na tygodnie. Pierwszy tydzień taki, drugi zupełnie taki, trzeci bardzo całkiem niezły, bo mamy tutaj tworzenie, praca, tu nie brakuje niczego, ale czegoś się boicie podskórnie, to tak jakbyście czuły właśnie, bo jest ta dziewiątka mieczy. Strach ma wielkie oczy, macie się nie bać, bo to zupełnie inaczej wygląda, kochani. I ostatni tydzień niestety przynosi zamknięcia wszelkiego rodzaju, zawieszenia, odsunięcia się, takie spojrzenia po prostu na coś, na przeszłość, no być może na mijający rok, na sytuację, na znajomości, na związki, ale spojrzenie zupełnie z innej perspektywy. I myślę, że stwierdzicie, że coś naprawdę bardzo mocno nie spełniało waszych oczekiwań. Wchodzicie w zupełnie inną naukę, będziecie się czegoś uczyć, dokształcać, ale myślę, że też jednocześnie podejmiecie decyzję, no tutaj taką iście, no naprawdę iście szatańską, jak to się mówi, bo macie diabła, macie diabła i jednocześnie macie gwiazdę, czyli energetyka jest naprawdę ua, roller coaster. Tutaj to się dopiero będzie działo, ale to już jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty i o tym będziemy rozmawiać już za parę tygodni, tak? Dopiero wtedy na to spojrzymy. Tyleż ode mnie. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o samotnych, no to jest ten pierwszy tydzień sprzyja i trzeci, bo, bo drugi i czwarty, ten ostatni absolutnie nie, niekoniecznie. Niekoniecznie jak spotkacie, to będzie to na chwilę i będzie to zrywająca się znajomość. Jeżeli chodzi o związki, no to tutaj, jeżeli naprawa, to w pierwszym tygodniu, w pierwszym tygodniu tylko, bo tutaj coś się, tutaj się coś zadziewa, nie widzę w ogóle was z partnerami. A jeżeli chodzi o zdróweczko, kochani, no to drugi tydzień, słuchajcie, uważajcie, tu są poparzenia, uważajcie na płuca, uważajcie na oczy i uważajcie na hormony, albo też na jakieś zwichnięcia, bo tu są kości, ale w szczególności kostki, więc tak to, moi drodzy, widzę. <laughs> Dziękuję ślicznie za fryzurę. Przepraszam, tak przerwałam panienki, ale tak patrzę, że fryzura, fryzura fajna, tylko dzisiaj grzywka się ulizała strasznie mocno. Dobrze, za parę minutek wrócam, wrócam, brawo, niech żyje Iza. Wracam za trzy minutki, za trzy, cztery minutki wracam, ale muszę, jak to się mówi, wejść i zobaczyć znowu i wracam do Państwa za minut kilka. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia za chwilę przy kolejnych znakach.